Jezus Maria!
Kurwa.
Co ja robię?
<laughs> Ja, ja.
Czegoś takiego nie widziałeś, stoi.
Bo za niebieską jest gość. Dwóch, jeszcze jeden za niebieską, dwóch za niebieską.
Dwóch, trzech, wszyscy!
Trzech tam już jest.
Mhm.
Jeden ma obity.
Nie no kurwa, jak to na poważnie grać, ty?
Super.
<laughs> Co są?
Nie no, jajca jak chuj, no co się dzieje?
Myślę, to zagraliśmy, kurwa. W ogóle ja mówię, że rzucam mało na niebieską, ty dublujesz temu.
Kevin, coś niebieski?
W ogóle...
Amatorka.
W żywe oczy napierdala, w żywe oczy, człowieku, ty.
Tak się zapierdala.
Mamy pistolet ze sekund.
To jest najgorszy oszust z klasy, kurwa, na sto procent.
Co robimy?
Dobre pytanie.
Długa po flashu? Ktoś da? Jarek? O, Izak? Izak tam daleko.
No to wiesz co, to najpierw dam smoka na mid. W ogóle zajmiemy sobie galę najpierw, a później na długo wrócimy jeszcze.
A nie chcesz dać flasha długą? Tak.
Kurwa, kewa nie kupiłem.
Zaraz dam.
Bo oni chyba nie zajmują długiej.
No to, to ja chcesz dać flasha?
Daj flash, daj flash, sprawdzę.
No dobra, daję.
No.
Wow.
Short pikował, rozlany już jest.
Czwarty jest.
Dwóch.
Co robimy?
Longa nie, longa nie ma.
Dwóch, dwóch, dwóch gala, dwóch gala.
To pójdziemy za szybko longiem może? Chociaż oni będą wiedzieć już, kurwa, teraz.
A smoka masz?
Nie mam. Rzuciłem na mida.
A, okej.
Dam flasha jednego.
Na heady?
Kurwa, to nie przejdziemy bez smoka.
Podchodźcie, podchodźcie, dam flasha teraz. Podchodźcie. Gotowi?
Auto jest. No. Ja na łoku, ty na biegu, nie wiem. Nie mamy smoka na przejście.
No bo nie, nie w ogóle poszli na galę.
Free for all takie.
Słabo tu długo.
Ja raz flashuję galę tak z dupy. Uwaga, odwróćcie się.
Zaraz dam mi to be.
Ja na razie przestał jestem.
Z oni palą galę.
Ja dałem przed nas takiego smoka.
Podejdźcie po tego palaka, bo flashuję wam. Uważajcie na kąt flasha. Flashuję zaraz galę. Uwaga, leci.
Drugi smok długa.
Boom.
Jest na daleko, na przestrzał.
Dałem mi to be.
Ja chcecie.
Nie no, mamy wybór na długiej, no. Nie wiem, już nie możemy splitać B.
No do, da, da.
Musimy do A splitować.
Ja idę długo. Aj, on stoi w piachu.
Co Messi?
No czekamy na Piotrka jeszcze.
No to biorę kacza. Możecie pikować już, bo ja...
No.
Aplikuję.
Super, jeszcze długa był jeden, ale
Może być Roman.
Ja podbiegam.
głęboko. W... A on aż w On,
Zostań galę, zostań galę.
Może Roman sprawdź.
Nie ma, nie ma.
on jest aż w piachu.
Mid C T.
To Izaka idę. Możemy we trzech tam.
Gala.
Jeden leży.
Idę do was.
C T długa i unknown.
Długa biegnie.
Ja na screamie gram.
Długa.
No, spalili nas tutaj. My zamknięci jesteśmy. Nie,
B S palą.
Dwóch C T i długa.
Saju sam jest.
Nie, gala jest. No i C T i
Leży z gali.
Nice Izak.
długa.
Podchodzi C T.
Już bez.
B S jest. Zero ma.
Ja pierdolę, B S.
On ma dwa.
Nie.
A, no ja też.
Moja runda, moja runda.
Nie ma defa. Nie ma defa.
O.
No, wasza, panowie.
Oj, ale też
Nice.
Moja runda.
pięć na trzy, ale też, kurde, tak gramy i pojedynczo giniemy. Ciężko się. Nic nie rzucili. Teraz smoke późny tak.
Teraz mam zajęcie.
No, no. Dobra, dobra. No to, to za chwilę wam dam fleszę przez to.
Daj już, daj już.
Gotowi?
Daj, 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 daj.
Flashuję. I długi leci od razu.
Czysto.
Boom.
Chodź, pikujemy, piknij ze mną.
Uważajcie, pity, uważajcie.
Nie. Chodźcie łok, chodźcie łok, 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 łok.
Chodźcie B S,
Trzech gala.
Gale pikują.
Jarek.
Jeszcze dwóch gala.
My wychodzimy, chodźcie.
Dwóch gala jeszcze.
Widział z długiej nas.
I mid.
Dacie na galę coś? Dasz? Nie bardzo.
Jest gala.
Daj na galę jakieś moło tam może.
Ja nie mam jak.
Jeden do długiej biegnie.
Gdzie te moło jest?
On cały czas trzyma mnie z respie. Na aucie.
Jeden długa, do, obity jest. Double doorsy wychodzi.
Ja trzymam galę, Jarek.
Wychodzi double doorsów.
Dobra. Stójmy we dwóch tutaj. Ho.
Gala, gala jest.
Microphone microphone activated.
Ja stoję tak. Ja idę za smoka świetną.
Gala leży.
C T i długa.
Długa gala.
Nie, gala.
Kurwa, no.
A to...
Tak.
Nie chcemy coś szybciej, coś długiej zająć, jak mamy respy, tak jak teraz?
No i...
Nie wiem.
To stoisz to średnio.
Nie wiem, czy oni zaraz nie będą grali na tym midzie bardziej.
Nie ma środka. Albo grają dwóch gala, albo trzech długa.
No, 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 no.
Palę, palę galę deep.
Dawaj, dawaj, dawaj. Flesza na galę ma ktoś rzucić?
Mam.
Ja dam fake flasha, dasz drugiego.
Leci.
Dawaj.
Dobra, poszły dwa.
Czysto.
C T jest jeden.
Bo ja z bombą jestem sam w trupie teraz.
Mid to be dałem.
Jeden C T.
Spoko. Izak!
No. Bez skrócił, bez skrócił.
Chodźcie środkiem, wyjdziemy sam.
Ja z bombą widział mnie. Jest w
Chcesz jedynkę, Damian?
Chodźcie tym midem, chodźcie tym
trupie, ogólnie trupie jest.
Nie, nie
midem.
My widem wychodzimy na łoku.
chcę. Dobra, ja idę stąd też.
My midem łok wychodzimy.
Okno, widział nas.
Okno, rzucam smoka.
Dorzuć.
I przy trup jeden.
Microphone muted. Microphone act.
Proszę na okno, na B.
Trup.
C T jest.
Bez leży. Trup jeszcze, no.
Leży, leży, leży.
Nice.
Chodź, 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 chodź.
No, smoka mają bramę. Smokuję bramę.
Jest C T chyba jeden.
Uważaj mi trupę już.
Dolny, dolny jeden. I dwóch C T chyba.
A, ale... Trzech środek.
Trzech środek odbija.
Dobra, ja jestem za dwójny, podwójnymi.
Ja blisko ściany stanę.
Dobra. Jak ktoś to pikuje na twój kontakt, na okno. Okno! Wyszedł.
Hmm.
Kurwa, brama.
Myślałem, że dwa flesze polecą. Dali jednego po prostu.
Długą zamykamy teraz, czy...
I on był tuż przy mnie. To może...
Mm.
Czy nie zajmowaliśmy ani razu tego?
Kurde.
On, możesz leczyć, Jaro, no dawaj.
Poszły dwa.
Palą.
Jeden, jeden, jeden. Galę mają przejętą. Galę mają przejętą.
Rozbijali smoka mi po raz drugi.
Siejemy, siejemy.
Dobra.
Może to zabijemy.
Daj tego smoku. No panowie, smok do... Mamy smoka jeszcze? Mamy.
Mogę dać.
Bez leży.
Nice, Pago, daj smoka C T.
Też mi pakę wyrzucę.
Auto mógł przejść.
Dolna.
Uważajcie auto.
Dolna jest.
Uważajcie auto.
Weź pakę ten, co mi wyrzucił na plecy.
Trzech mnie dojeżdża na midzie, trzech mnie dojechało na midzie.
Dało play.
Na galę wracają.
Dobra, wjeżdżam.
Mhm, ja zostanę długą.
Zostań długą.
Gala, gala pędzi po was.
Nie mamy granatu. Masz smoka, Pago.
Tam smok ma Pago, A W P ma.
Daj smoka, gale. Ej, Gandalf.
Długa leży. Jeszcze jeden długa. Do gali pobiegł.
Gandalf jest, tak?
Cały czas Gandalf.
Gandalf jest i gala.
Gala wychyla.
Gala.
Bez leży.
Las.
Nie wiem, gdzie last. Może C T. Jest gala last. Muszę dać smoka na pakę.
Masz... Da, daj mu, daj mu.
Dobrze.
O.
Głęboko w gala. Nie no. Mam coś się zjebało.
No kurwa mać. Jak my takie rundy tracimy? Nie wiem.
Mateusz, Mateusz, bo do ciebie się jak grochem o ścianę.
Tracimy, nie wiem.
Masz smoka, mówię, daj smoka galę i nic.
On cały czas mnie pikował. Ja miałem problem rzucić z, Ganda z, z Gusa.
Dobra, ja robię, ja robię midem zapieprzam.
Nie wiem.
Daję najda i sobie biegnę midem. Z lewo mid.
To ja bym tutaj fleszę górą, nie?
Jeden długa.
Leży mid. Ja robię mid to B.
Ja wam flashował górą.
Ja, ja się
Podchodźcie sobie.
Jeszcze
ja z faworem.
Flashuję.
jeden, jeszcze jeden na blisko.
Flashuję cię jeszcze raz.
Ja już zamykam go.
Samochód B. Pomocy mamy.
Leży.
Nice.
Jeszcze, jeszcze jeden?
Nice, nice.
Nie.
Nie, czysto.
Nie, nie, nie.
Nie, chyba nie.
Mid jest.
Plantuję.
Plantuj. Mam smoka jeszcze.
I ostatni był na midzie. Dobry call, ładny enter teraz. I zagraliśmy fajnie dynamiczną rundę, no w końcu.
Longem lecimy?
Już nie. Longiem.
Ale fajny res, fajny res, no pewnie, wykorzystajmy go. Oni ogólnie dają smoka i nade'a, ja im flashnę.
Flashniesz im, Panie Saju?
Galę mają przejętą. A W P tu może być.
Może być, może być jakiś retake. Dam smoka C T.
Ja podchodzę, zagrajmy szybciej.
Palę samochód.
Ja podchodzę już.
Podchodź, podchodź, Pewor, zaskocz ich, Pewor, zaskocz ich.
Daj smoka C T.
Proszę na ciebie, Pewor.
Teta leży, jeden tylko, palę galę od razu.
Hit.
Może być Gandalf.
Masz zielone nam plecy, czy nie?
Ja.
A W P gala.
Ale Gandalfa.
Jeden gala pikuje mnie.
Dwóch gala w takim wypadku, dwóch gala jest.
Obity ma. dwadzieścia H P ma.
Macie im smoka, wygrać to.
Dałem smoka, no.
Kładę, kładę.
Podchodzę Gandalf.
Na plato na długą jest plant jak coś.
Dajcie dźwięk. Cały long czysty. Dacie radę ich przytrzymać chwilę?
A smoki już wchodzą.
Ja idę plecy.
Dawaj.
Masz coś dorzucić na galę, Saju?
Nie mam, nie mam nic.
Wychylają. Jezus Maria!
Kurwa.
Co ja robię?
<laughs> Ja, ja
Czegoś takiego nie widziałeś, Saju.
Nice try, Mati, no blisko było, no.
Miałem dwa fragi w plecy, Paweł.
O kur... Zawiało tak, że koniec.
Paweł.
Jajca.
Oni wybiegli plecami do niego, ten pomiędzy nimi taką samą.
Ja pierdolę, co się dzieje?
Mateusz, może sensa trzeba większego.
Dobra, spokojnie panowie. Jest siedem dwa.
Nie. Co ja zrobiłem?
A ta, ta runda była też do wzięcia, nie?
No, miałem dwóch w plecy, Paweł, no.
Była tych chłop ostatni sekund jest.
Walę galę.
Mhm. Dałeś mami, Piotrek?
Tak.
Palę gala, znaczy fleszę gala to.
Flash, ja flashuję jeszcze jeden, Paweł, uważaj.
Dwóch mida chyba. Przepraszam, mam dwóch mida rozpocząłem.
Ja zająłem B, zająłem B.
Daj, daj, daj. Wrotka, wrotka, wracamy, wracamy.
Rodka B!
Flashuję, aha, dobra.
Palę okno.
Smoke.
Dwóch.
Ej, no, brama, smoke i okno wyskoczył.
Ej, okno, okno wyskoczył!
Leży bez. Brama dwóch, dwóch bram. No co tu jest, kurwa? Mamy B i zaraz nie mamy B, no halo.
Kurwa. Jarek, Jarek nas zabił wszystkich, kurwa, bo nie mogliśmy ze śmiechu.
Nie no, panowie.
Mamy B i zaraz nie mamy B.
Ja.
Jarek solo bez zajął i się spalił w swoim, swoim
Ale...
No.
palaku. <laughs>
Ja.
Ja nie mogę.
Jaja.
No nie, to jest, ale to jest niesamowite, nie, że w jednej rundzie Mati w ogóle kręci taką kierownicą roku, prawda?
Co jest?
I mówi, ja pierdzielę Mati co odwalił, a za chwilę Pasza,
Lecę.
No, dobra, flashuję ci.
potrzymajcie mi piwo.
Nie.
Ale solo B zajął, rozumiesz, kurwa?
Ale takie było entry fajne, ty.
Witamy się z gąską.
Ja pierdolę, no to wygrana runda.
Dobra, dawaj ze cztery rundy jeszcze, ty. Dwie rundy chodźcie.
N T, Jaro, no dobrze to by zająć. Nasza runda powinna być.
Dwóch długa.
Nice, Pewor.
Jeszcze A W jest. Dwóch jeszcze długa.
Ja wybiegłem z... Ja nie żyję.
I gala, Jaro.
Jeszcze jeden dół, jeszcze jeden dół na zakręcie głęboko.
Nic, kurwa, nie siedzi.
Nie no, Piotrek, z paką poszedłeś?
Głęboko na zakręcie był.
Środek, środek jeszcze jeden.
No kurwa, no.
Wygrajmy tę resztę, to my możemy wrócić po C T.
Czemu tak gramy dziwnie?
Bo <laughs> chyba dekoncentracja nastąpiła.
Ja pierdolę. Ja pierdolę, no.
O, N T.
A lećcie midem szybko, Saju ma smoka, lećcie mid, mid to be, a Pago, Pago wypuszczam na długo, dobra? Kup sobie nawet maka może, nie? Chcesz z, z tym?
Ja pierdolę, nie? To już jest kurwa koniec formy.
Myszkę rozjebałem.
O.
Walczą, nie?
Jest dołek jeden.
Lećcie mid to be teraz, lećcie mid to be, ja Pago trupy zamknę.
Biegniemy, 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 biegniemy.
Wyjeżdżamy.
Nie dawaj, tam idzie. Super, super.
Brawo, ja trupy zamykam.
Dwóch lewo, dwóch lewo!
Jest długa jeszcze jeden. Leży długa.
Mid był.
On mid poszedł do mida już, ja, ja od okna z B idę.
Ja mam zero H P, wiesz? Nice.
Jaja.
<laughs> Takie jajca są
Super.
Nie no, jajca jak chuj, no co się dzieje?
kurwa.
O, pistolek i może coś z tego będzie.
Eee, Pasza, Izak B, nie? My, my chodźmy może galę, nie wiem, czy drugą.
No.
Na glokach?
Ty wy drugą, ja pójdę galę.
Na gloki? Zobaczę, czy coś idzie.
O.
Na głęboko.
No.
Nic nie idzie długa.
Palak mid na podjazd.
Dolny.
Top mid leży dolny jeszcze.
Top mid jeden, nice.
I jak będziesz mi flashował za bramę jak coś?
Tak.
Galę mi jedzie.
Ja...
Spoko. Odpuść, może skoczyć. Ja trzymam przejście.
Kurwa mi wierci ta jebana
Ja sobie zerkasz, Piotrek?
To, to, to.
klimatyzacja nowa.
B, B.
Wjechali. Nie mogłem nic zabić.
Trzech. Trzech do prawej.
Trzech do prawej, Mati. Okno.
Leży jeden.
Okno.
Reload mam.
Pod oknem, pod oknem. Ja reload.
Chodzimy? Wybiegamy, chodźcie.
Dawaj.
B, b jeszcze plato.
Odep. Super.
Nice, brawo. Za podwójnymi jest defus.
Nie, jak za to coś odpierdalam, to ja mam zero nerwów. No Jarek, ścigamy się.
Ta.
Będę wychodzić teraz. Nie, nie wychodzę.
Ja tak pomiędzy wami jestem.
Mid, mid, mid. Gala.
Na, na Xboxie. Mi tobie dają. Mogą wychodzić, mogą wychodzić.
Ja ich smokuję też.
Ta, weszli.
Ja smoka dałem też.
Wychodzą.
Kurwa mać.
Zajebiście, Jarek, kurwa, jaka pomoc C T.
Bardzo dobrze poszło to.
Klasa.
Fula w ogóle.
A już cię nie dogonię, Jarek, teraz.
Oj, wierzę w ciebie, Mati.
A my gramy respami, czy jak?
A już bez szans.
Ja bym respami grał.
O właśnie, bo ja już było długiej chciałem iść.
No dobra. No to go, respami.
Grajmy respami, grajmy respami. Ale ci deep.
Mhm, ja sobie tam wejdę.
Nie słyszałem tu.
Palił się!
Gdzie?
O kurwa, bunkier przed bunkrem.
No spokojnie tam ty.
Przed długą jest.
Smokuję ci, Mati.
Środek masz.
Git. Uważaj teraz drugie tempo po prostu.
A no.
Przed długą dwóch. I mnie korci Paweł, nie?
I dolna jeden.
Dwóch?
No to...
Niech cię nie korci, niech cię nie korci.
Dwóch, tak, dwóch przed długą.
Pomagam się, Jaro.
Emki nie żeś nie oddał.
No.
Ja tu palę, wiesz go.
Jest na tej.
Ale tylko jakbym tylko zobaczył.
Leży top mid. Flashuję dolny.
O kurwa. Pomocy, Paweł.
No, Mati.
Paka.
Matełko, wariaciku, ty.
No.
O zero miał tam. Na farcie dał mi.
No ale broń straciłeś. Ekonomię trzeba budować, trzeba budować.
No Mati już się chciał ścigać z Paszą, wiesz? Chyba dlatego.
Zajęli mnie. Nie trzeba, nie trzeba, jest, jest, mamy to.
Gale są. Flashuję do lewej. Dobra.
Git, git, git.
Zajęli, macie flesze?
Chodzę mid, Pewor.
Daj flesza, hej, długa.
Nie, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
A.
Trzech wyjechało.
Ja cofnąłem, ja cofnąłem.
Mhm.
Chodźmy się skupmy na tym środku.
Ja odcinam ich.
Gala zero, ma dawać galę dojedźmy.
Grajcie, grajcie, grajcie.
Microphone muted.
Nie no, kurwa.
Przy tobie jest jak na gali.
Dwóch długa.
I gala jeden.
No nie wierzę, no. czterdzieści dwa w trzy. Ach, ciężary.
A nikogo w piachu nie było od nas?
Ty no, po flashu trzeba to z ten...
No trzeba zająć, no.
Przejebać.
Myślę, to zagraliśmy, kurwa.
Mati do mnie mówi nie flashuj, mamy
Ja przebiegam do tego piachu teraz.
No
długą.
Microphone activated.
bo Jarek nic nie mówił w pierwsze, więc myślałem, że jest clear.
W ogóle ja mówię, że rzucam moło na niebieską, ty dublujesz temu. W ogóle...
Amatorka!
Dobra, zajmijcie jeszcze raz tą długą. Dam tego smoka i dam wam flasha
Ja pierdolę tam.
Ja przeskoczę ci powiem, gdzie jest Jaro.
po czasie. Możesz znajdować, Piotrek.
Ale do piachu przebiegać czy nie?
Nie widziałem.
Nie, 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 nie w pierwsze. Ja dam smoła, poczekaj.
Smoka dali na Xboxa teraz.
Flashuję raz.
Flash, flash, flash. Dwóch, długa. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden prawo, nie, za niebieską jest, za niebieską jest gość. Dwóch, jeszcze jeden za niebieską, dwóch za niebieską.
Dwóch, trzech, wszyscy!
Trzech tam już jest.
Mhm.
Jeden ma obity.
Ja Jaro idę aż od długiej, wiesz?
Spoko, spoko, no możesz iść, możesz sam zamknąć ich.
Biegam.
Teraz uważaj, Jaro.
Tak.
Znaczy, Pewor.
Tak, Pewor raczej.
Spoko, spoko.
Tam dwóch jeszcze było?
Tak.
No niby wszyscy, no.
Tak, wszyscy.
A, oni już wjeżdżają,
Przechodzą, wiesz?
Jeden ma minus sześćdziesiąt.
dobra.
Ja idę, tak, mocno tam wjechali, Pewor.
Ja zapieprzam.
Na lufy dawaj, Damian.
Ja też idę za tobą, graj swoje.
I B S.
Bez jeszcze.
Nie, obity ostatni.
Flashuję. Nie pokazuj się, no.
I wychylam też. Dobra.
Kładzie.
Kładzie.
Plantuję bez.
Za jedynką.
Nice.
Brawo.
No. Wyjechał, wyjechał.
Wyjeżdżają, wyjeżdżają.
Dobra.
Obity jest jeszcze jeden.
<clears throat> Dawaj Jarek na bez.
Daj busta.
Jest smoke półdany dałem.
Uważaj gala, wiesz?
Idę, idę. Po headzie gala.
Chodzi?
Puszczam to B.
Nie wiem.
Smoke na przejście.
Z gali pochodzi, musiał wycofać kawałek.
A czysta długa,
Ta.
Do ciebie, Pewor.
cała długa czysta. On w dole siedzi, wiesz?
Dobra, wracam B.
Sprawdzam galę.
Sajo podchodzi galę.
Mhm.
Nie, czy uciekł z tego dołu?
Jest gala jeden.
Na fejka.
To ten po headzie.
Leży gala.
Jeden w dole.
Nice, Jarek.
Nice, Jarek.
Leży.
Dwóch.
Czysto. Przyjmuję galę.
Ja zszedłem z gali. Mhm.
Sprawdź na strefie drugą, proszę, długą, proszę.
Mhm, mhm.
Stoi.
Trup! Dwóch.
Dwóch B.
Rzucają. Paliłem ich na wyjściu.
Jeden.
Jeden, jeszcze jeden.
Flashuję do prawej.
Obity na paczce.
Podwójnej, podwójna.
Patrzy, ze auto może być.
Jaro, poczekaj, poczekaj.
Stoi.
Mamy czas.
Stoi cały czas, wiesz? Do prawej, jest za grubą.
Gruba, gruba.
Za grubą.
Będzie kład, to wychodzę.
No.
Bez jest cały czas. Nice.
Brawo.
<laughs> Myślałem, że już kurwa coś się odjebie, bo Sajgo nie mógł za...
<laughs> Ale Sajo zwariował, gość w ogóle zniknął, wyparował.
No cho- chował, chował mi się ciągle, ty.
Nie było go. I ja mówię, wyjebie Jarkowi.
Dajcie po jednej, co?
Dolny uważaj.
Mhm. Widział mnie. Jest bra...
Środek ma, widzisz?
Dwóch, dwóch środek.
Ta.
Chodzę do mida tylko.
Środek wyjeżdża, ginę. Co jest?
Więcej środek.
Brama wchodzi. Brama, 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 Pago.
Trup nie widzę.
Okno.
Leży z gali.
Jeden przy bramie. A W P ma.
Trzech.
Zero mają.
Chowaj teraz jak możesz, chowaj teraz już. Jak chowaj, nie, nie pikuj już, proszę.
Mati.
Już wybiegłem, jak mi mówisz, chowaj.
<laughs>
Nie no, kurwa, jak to na poważnie grać, ty?
Kurwa no. Ja, ja już teraz nic nie zrobię.
Wygrywasz to.
Obici są.
Na aucie słyszałem?
Możliw?
Ja pierdolę się wystraszyłem.
<laughs> Jak
Nie no.
siedemdziesiąt pięć.
ja słyszę Mati schowaj, a Mati, a Mati wrotki do B S-a super.
Jaro powiedział, że mają zero, no to ja ruszyłem, kurwa, na bitwę. A ty mówisz...
No tak, ale wiesz, jest dwa na dwa z takiej sytuacji i możemy ich, wiesz, zamknąć, a tak ja już jest...
Ale ja by... Ja, ja byłem w trupie.
No tak, ale jak powiedziałem ci już, wiesz, odpuść, to ty piknąłeś w tym momencie.
I później...
Jak powiedziałem ci odpuść.
Nie, jak już byłem, wych... jak powiedziałeś odpuść, to już byłem wychylony.
Nie, Mateusz, Mateusz, mogłeś dziesięć razy spierdolić do trupy.
Nie, nie, nie. Mogłeś, mogłeś, Mateusz, to prawda.
Mm.
Jak Izak
Daję
To, to zróbcie
mówił odpuść,
smoka.
klipa z tego.
to ty sekundę później do, na uspa zmieniłeś.
Na długo. <laughs> No, to prawda.
No to...
Patrzę top mid.
Dajcie dźwięk.
Z opóźnieniem do mnie dochodzi, no. Ja miałem Jarka, że mają zero i żeby walczyć.
Dobra.
A W P skolowała długą i top mid jeszcze.
Dwóch, jeden leży. Top mid i dolny z paką. <laughs> Mateusz jak się próbuje bronić, że nie, nie, info było później.
A W P była w respie generalnie, więc...
Pierdolony jak szponci.
No, jeszcze skala zostaje.
Nie, no mówię wam, ja, ja to pamiętam zupełnie inaczej.
Ja <laughs> nie mogę, jak Mateusz brnie jeszcze w te kłamstwa, mówi nie, nie, powiedziałem, że już popchałem.
Nie no, ja tak to zapamiętałem, no.
W żywe oczy napierdala, w żywe oczy, człowieku, ty.
Mamy...
To jest najgorszy oszust z klasy, kurwa, na sto procent.
Mamy pistolet, zestakuj, zestakujcie może galę,
No.
To jest jedyny najgorszy, ty w żywe oczy wyprze się.
co?
Ja wam mówię, co pamiętam, no.
Wyrzutkę na mida robi.
To będzie afera.
Mogę wam mida flashnąć.
Ja gram bliżej Pewora.
Co, Izak, dasz na flesza na śmida, wyjedziemy z Pago, bo tak stoimy
Tak.
Ja mogę dać, ja mogę dać magika fajnego.
do prawej. Dawaj, magika. Czysto.
Mogą wychodzić kontakt B zaraz.
Longa na drugie tempo zajęli chyba.
Oni odbijali, a longa.
Ta.
Flashowali.
Ta Maty ma dużo granatów. Dobra, musimy czyścić środek. Nie, chodźcie, nie rzucaj nic.
Trupa nie ma.
No.
Jest dolny.
Chodźcie środek, chodźcie z B proszę na mida i zabijmy tego jednego.
Długa.
Czekaj, spalę grubą. Dobra, skrzypał.
Jest gala! Nice.
Czysto.
Flashuję długo.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, dojedźcie go. Poczekaj na naszego.
Nice.
Super.
Leży.
Biorę kałacha, ta.
No i long raczej.
Dobra, ja chodzę od longa.
Granaty.
No, aż dwóch za B S M jest.
I trzeci raczej tutaj, nie?
Plantuję default gościu.
Jest na longu.
Długa.
Nice try.
Nie wierzę w to.
Robisz to.
Ucha masz? Aj, nice try.
A, myślałem, że będzie dopiero przechodził.
Nice try, Pewor. Nie no.
Kłamczuk trzy.
Kłamczuk trzy, no trolling w tym meczu się odwalił, no.
Ty no, ja mówię wam, ja tak zapamiętałem, że Jarek mi powiedział, że mają zero, więc ja już kurwa wyciągnąłem uspa na walkę.
Ja, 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 ja ty, na sto procent mieli zero, bo to ich prułeś jak wściekły, ty. Ale po tym jednym, co zabiłeś, też mogłeś w trupa uciec.
No, siedemdziesiąt pięć miał jeden.